No cześć, siemanko. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Spyro, sezon trzeci. No i tak jak obiecałem, zrobimy sobie bazę sierżanta Lota, bez zbędnego przedłużania wbijamy po prostu do środka. Jeżeli mam być szczery, to pamiętam, że średnio lubiłem ten poziom, jak byłem mały, bo tutaj było bardzo dużo latania, nigdy nie mogłem zebrać wszystkich diamentów i no to było straszne. Ogólnie wydaje mi się, że nigdy nie miałem ukończonych wielu poziomów na 100% ze względu na to, że to była wtedy piracka kopia.
Muszę wyszkolić kolibry. Jeśli mamy zamiar zaatakować czarownicę, muszę osiągnąć szczyt swoich możliwości.
Tak. Właśnie ze względu na to, że to była piracka wersja. Tak mi się wydaje. On sobie tutaj, jak widzicie, może latać. Dobra, podchodzimy.
Sierżancie, sytuacja wygląda następująco. Wczoraj o 18:45 zaatakowały nosorogi. Broniliśmy się najlepiej, jak potrafiliśmy, ale bez wsparcia dowódcy nasz opór okazał się bezskuteczny. Przed 19 oddział został rozgromiony, a nosorogi przejęły kontrolę nad bazą.
Jednym słowem niezła lipa, nie? Tak, tutaj strzelamy rakietkami. I musimy uratować kolibry. <gasps> Ej, ty! Gówniany ogrodniku. Dobra, kolibry się ratują same, jak widać. On jest tu.
Dzięki, sierżancie.
Uwolnij pozostałe. Spoko. Oni będą tak naprawdę nam tylko dziękować, więc... Czy tu jest sobie na pewno wszystko, bo tu jest tak wysoka ta trawa, że tutaj bardzo ciężko jest zauważyć pewne rzeczy. Tutaj dużo rzeczy jest też zawieszonych w powietrzu i w ogóle... Dobra, zobaczmy ile w ogóle czego nam... 500 diamentów i 3 jajka. Tu się gdzieś... O właśnie, tam się leci teraz. No mów.
Sierżancie, zaskoczmy wroga, odpalając rakiety za pomocą ataku.
Super go zaskoczyłem. Aha, ona leci dalej. Co to w ogóle jest tutaj? To jest jakieś lusterko? Wow, crazy, mamy odbicie w Spyro.
Tamta wróżka. Wow! Dlaczego on mnie uderzył? Aha, tutaj trzeba będzie taką bombą. Już pamiętam. To właśnie było to, czego ja tak nie lubiłem. I tutaj takie krety.
Sierżancie, prowiant wroga został przejęty. Z pustymi żołądkami daleko nie zajdą.
Mamy jajeczko Zygfryda. Oho, jaki słodki. Och, Zydziu.
Sierżancie, nosorogi zablokowały wyjście z jaskini pancernymi drzwiami. Musimy się wydostać, a wysadzenie ich jest niemożliwe. Niech pan zabierze ciężarki i przetransportuje je na przyciski, które znajdują się po obu stronach drzwi. Po osiągnięciu pozycji wystarczy wcisnąć szarżę, by opuścić ciężarki. Wciskając akcję raz, spojrzy pan w dół, a robiąc to ponownie w górę.
W górę? Okej, ale ja się jeszcze muszę cofnąć. Tutaj panem te gofery były takie, nie wiadomo co tu chodziło dokładnie. Ja muszę go zabić. No właśnie, ale czy on mi coś dawał? Nie, tyle tylko, że... Okej. Tam biega następny. Okej. Rozwalamy to, co się da, bo to będzie problematyczne później bardzo, mocno, mega. No, gadaj.
Sierżancie, nosorogi zablokowały wyjście z jaskini pancernymi drzwiami.
A, dobra. Nic ciekawego więcej nie mówi, dobrze. Kurde, rozwal to. Świetnie. Dobra, wyzbierajmy najpierw diamenty. To są te przyciski, na które my musimy spuścić te ciężarki.
Druga Lola uratowana, spoko. I tu chyba już nic więcej nie ma, mam nadzieję. Okej, zabieramy ciężarek. Fajnie, że nie chciałem tego opuszczać. Mam nadzieję, że on się pojawił w tym samym miejscu. Dokładnie, świetnie. Dobra, to się jedno wcisnęło, teraz ten drugi. Jeszcze z nią porozmawiajmy. Czy ona powie coś konkretnego? Da jajko czy coś?
Sierżancie, proszę o pozwolenie na wiwat! Hip, hip, hurra!
Okej. Mów.
Proszę nie rezygnować z walki, sierżancie. Prawie nam się udało i jestem tuż za panem.
<laughs> Okej. Właśnie, czy tu jest jakiś punkt umiejętności? Bo ja nawet tego... Jest, zbombarduj gryzonie. Aha, dobra, no to spoko, czyli dobrze, że to robimy. Fajnie. Mam nadzieję, że tam na górze żadnych jajek więcej nie ma, nic takiego. Balony? Tam jest. Ha. Dobra. No i idziemy dalej.
Proszę nie rezygnować z walki, sierżancie. Prawie nam się
Dobra. Uuu. A ja trafiłem tego gofra? Nie wiem dlaczego ja na to mówię gofery, mi się to tak zawsze po prostu kojarzyło. Tak.
Proszę nie rezygnować.
Dobra, nie mów do mnie. <laughs>
Misja ukończona.
What the...
Wspaniale, że pan wrócił, sierżancie.
Co? Ryan Lee. A, Ryan Lee będzie śpiący.
O. Okej. Dobra, tutaj można trochę sobie tak postrzelać i wiecie. Dobra, rozwalamy wszystko, wszystko. No, wylatujesz czy nie? O.
Melduję gotowość.
Sherlock Sherlock, ja pierniczy szeregowiec. To była Sherlock. Okej, pozbierajmy coś. Przynajmniej tutaj na dole, dookoła. Stąd przyszliśmy, czyli to jest początek mapy. Znaczy początek. Ale to jest właśnie tutaj ten moment, którego ja tak bardzo nie lubiłem nigdy. Bo to jest tyle do zbierania, tyle do robienia. I to się tak wlokło zawsze. No kurde, weź ten diament już. Nie rób jaj. Nie zabiło go. Dostał. No i mam punkt umiejętności. On tak śmiesznie chodzi, nie? Tymi małymi płetwami. Okej. Dobra, pozbierajmy sobie wszystko na czysto na razie. To będzie nam później wygodniej. Tutaj. Dobrze, że one są samonaprowadzające się, bo mogłoby być ciężko bez tego. Tam trzeba jeszcze w ten tunel wlecieć. Tu jest jeszcze diament. Dobra, czy my na tej głównej tutaj mamy wszystko? Mam nadzieję.
Aha, to była ta biedroneczka, chciałem to podnieść. Dobra. Mogę latać z tym na przykład? Mogę, super. Czy tu są gdzieś jeszcze jakieś tam biedronka? Ja tutaj nic nie widzę takiego na razie. Więc myślę, że w porządku. A teraz możemy sobie w takim razie wlecieć tu. Trzeba uważać na te ognie. Okej, nie spaliło mnie, to super. Wow! To jest czwarty.
Czekam na rozkazy.
I jeszcze jeden został, ale kurczę, gdzie on teraz jest? Ja nie mam pojęcia. Dobra, zróbmy to szybko. Okej. Dziwne, że to pominąłem w ogóle, no bo to jest... Okej, zbieramy i mamy takie cztery pociski. Kurde, no! Nie chciałem tym strzelać, what the fuck. Tutaj musimy go upuścić. I spadł oczywiście na dół, tak. W ogóle jeden był w powietrzu zawieszony. Dobra, gdzie jeszcze tam? Super. Jest jeszcze jedno miejsce. Będziemy musieli się cofnąć. Okej. Gdzie ja mogę jeszcze tego jednego kolibra znaleźć? Kurczę, no naprawdę ja go nie widziałem. Jestem jakiś ślepy albo nie wiem. A, i to się rozwali jeszcze tutaj pod ziemię. Dokładnie. Bomby lota, takie dostałem trofeum. To wszystko? Nie, tu jest lawa.
Dobra. No i są wszystkie, super.
Sierżancie, zanim mnie schwytano, odebrałam agresorom to jajo.
Roy. Okej, jajka 3 na 3. Fajowo, jak tam z diamentami będzie teraz? Oczywiście brakuje, spoko.
Mogę raportować, sierżancie.
Dobra. Muszę od ciebie iść. Dobra, i tutaj do góry. Gdzieś tam, ale o co chodzi? Na początku mapy zostawiłem diamenty? Nie. Może? Nie, po drugiej stronie. Mogę to rozbić? Niestety nie. Okej. Ciśniemy w takim razie na tamtą polankę. O, proszę. Ale to dalej nie wszystko. Rano on tak pokazuje momentami. Okej, idziemy tam. O! No i pięknie, są wszystkie. Dobra, słuchajcie, mamy na 100%, wychodzimy stąd i dogramy sobie ten stopiony krater, czyli to, co pominęliśmy w pierwszym świecie i spotkamy się już tam. Czy on coś jeszcze powie? Nie. Dobra, czyli spotkamy się w tamtym miejscu i skończymy sobie tamtą mapę na 100%.
Fifo, fefo, fum! O nie. Fidlifu rośnij! Tadin, tadum, tadam!
Trzeba jej pomóc.
Żartujesz, prawda? Prawie cię usmażyła.
Ta, ale celowała w ciebie. Dosyć!
A, dzięki.
Nie ma sprawy.
Miałaś szczęście, że był tu łowca.
Umiem o siebie zadbać.
No pewnie, że umiesz.
A może ci pokażę?
Magia się skończyła, he? Może dam ci coś na rozpęd.
<laughs> Później się tobą zajmę.
Ej, musiałeś ją tak odstraszyć?
No i dobra, słuchajcie, jesteśmy już w stopionym kraterze. Tutaj jest ta baza sierżanta Lota, więc wbijamy. Co tutaj od nas chcą?
Bawię się w chowanego z przyjaciółmi. Jeśli nie odkryję, gdzie pochowali głowy, nie przyjmą mnie do klubu Tiki. Pomóż mi ich poskładać, a zrobię z ciebie honorowego członka.
Dobra. I tutaj, jak widzicie, mamy dużo diamentów. Miejmy nadzieję, że to będą wszystkie... Aha, dobra. Czekajcie, i teraz tak, ten punkt umiejętności. Umieść głowę tiki na ciałach. Dobra. Pozbieramy sobie najpierw wszystko to, co... A, one będą cały czas się robiły chyba. Co tu się stało? Okej. Dobra, ale mamy tutaj pierwszą główkę. Zanieśmy ją temu kolesiowi. Jest jedna.
Mamy tutaj drugą. A, taka sztuczka. No dobra, okej. One nam nic nie robią, one tylko nam strącają tą głowę, widzę. Wiedziałem! Kurde no! Jezu! <laughs> Dobra, mamy drugiego. Fuck, what the fuck? Dawaj tego motylka, bo ja tego nie przeżyję. Okej, następne jest tam. Też nie mieli gdzie tych ogni dać. Ugh. Dobra, wiesz. Czy tutaj coś jest na górze? Nie, okej. Zabieramy głowę i lecimy. I dajmy ją temu tutaj na dole. Trzecie, okej. O, tam jest jajko. Luna. Okej. Ile nam jeszcze zostały? Dwa. Tam. Okej, tutaj widzę na spokojnie, nic się... No podnieś go. Okej. Mamy tutaj jakiś balon czy coś takiego? Nie. No to świetnie. <gasps> I co, ta głowa na miejsce wraca? Wow. Dobra, udało się. Tam jeszcze został koleś. Do góry. Okej, brakuje nam 7 diamentów jeszcze.
Przyjmij to jajo na znak honorowego członkostwa w klubie.
Dobra, mamy jajko.
Czegoś takiego jeszcze nie było. Mam nadzieję, że to nie jest zły znak.
Ale nie mamy punktu umiejętności. Niepokoi mnie to. Tędy nie leciałem. A, dobra. Aha, to jest balon, okej. No i dobra, mamy też poziom ten na 100%, super. Mamy wszystko na 100% na tą chwilę. Muszę to sprawdzić, bo coś mi tutaj kompletnie nie pasuje. Umieść głowy tiki na ciałach. No i dlaczego ja tego nie dostałem? Pamiętam, że w podstawce, żeby zdobyć ten punkt umiejętności, to te głowy trzeba było... Czy ja mogę mu ją zdjąć na przykład? To te wszystkie głowy trzeba było położyć tu. I one zaczęły tańczyć. I wtedy zdobywało się punkt umiejętności. No właśnie, mówiłem, że to musi tak wyglądać. No i dobra, jest punkt umiejętności, super. Dobra, możemy stąd w takim razie wyjść. No i dobra, słuchajcie, mamy wszystko ładnie na 100%, zarówno w tym świecie, jak i w tym na tą chwilę. Więc, no co, nie zostaje mi nic innego, jak podziękować Wam za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w kolejnym. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć!